Mm, tak, tak, ale super. Ale słuchaj, wy tak z wyboru, czy, no wiesz, wpadłaś? Słuchaj, nie oceniam, nie? Nie oceniam, ale mogę sobie wyobrazić, że wiesz, że może wpadłaś, więc teraz już tak się często ludzie nie wychodzą za mąż. No, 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 ale słuchaj tego. Rozmawiałam ostatnio, wiesz, z Sabiną i Sabina była w szoku. Była w szoku, ona w ogóle nie rozumiała, dlaczego ona nie została zaproszona. No ja wiem, no też stwierdziłam, że no kurde, no nawet ja bym załapała, w końcu to nie fizyka, że no kurczę, jak się ze sobą nie odzywacie, nie? Ile to już? 4-5 lat? No to pewnie, że jej nie zaprosiłaś. No słuchaj, no nic dziwnego, nie? Ale stwierdziłam, że ci powiem. Ale się cieszę! Ale się, Jezu, cieszę się, w końcu nie będziecie żyć w grzechu. No słuchaj, po prostu wymyśliłam najlepszy panieński, jaki tylko będziesz mogła. Stripteaser, dużo, dużo alkoholu. Musimy iść po prostu na całą parę, no bo wiesz. Nie, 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 nie ma, że nie. Będziemy robić, moja droga, to są już twoje ostatki takiej młodości, potem już nie będziesz miała takiego wolnego życia. To się już wiesz, no skończy, musimy się z tym pogodzić. Znaczy, ty się musisz z tym pogodzić. Więc tak będzie wyglądał właśnie twój panieński. Zaręczyny, Boże ślub. A słuchaj, a dzieci to kiedy? No słuchaj, słyszałam, że ślub będziesz miał. Boże, ślub! Nie mogę się doczekać. Widziałam już zaproszenie u Natalki. I słuchaj, ja jeszcze swojego nie dostałam, ale to nic, już sobie wymyśliłam, jak twój panieński będzie wyglądał, po prostu jak z moich, jak wiesz, z marzeń, jak z marzeń. Będzie zaczepiście, po prostu wiem już, jaką sukienkę założę i no nie mogę się doczekać, kiedy to moje zaproszenie będzie, ale na pewno jestem pewna, że ślub i panieński, wow, będzie super. No co ty, jak to go nie zapraszasz? No wiesz, wypada tak, no wiesz, to rodzina jednak, no taka dalsza, no ale rodzina i szczególnie jak ty Sylwię i Stefana też zapraszasz, no to słuchaj, no wypada. No i wiesz, jakbyś ich zaprosiła, to od razu tak myślałam, mogłabyś mojej koleżance też wysłać jakieś zaproszenie. Przyszłaby ze swoim mężczyzną, ja bym miała z kim porozmawiać, wiesz, no ja nie znam tam wszystkich twoich gości z twojego ślubu, więc dla mnie to byłoby łatwiej, no.
Nie, no ja wiesz, rozumiem, co ludzie myślą i w ogóle wiesz, jak to ci plotkarze, że się z tobą dopiero umawiam wtedy, kiedy się coś u ciebie dzieje, ale no, prawda jest taka, że po prostu nie miałam wcześniej czasu. Nie miałam czasu, po prostu tyle pracy, pracy, no po prostu mało czasu jest. No i co poradzisz? No ale teraz wiesz, wychodzisz za mąż i oczywiście, że się z tobą nie mówiłam tylko, żebyś mnie zaprosiła na twój ślub. Wiesz, jak to jest. My zawsze byłyśmy koleżankami, my rozmawiałyśmy czy nie rozmawiałyśmy, ale jednak ta bliskość zawsze między nami była, więc pamiętaj o tym, jak będziesz wysyłać zaproszenia. No, a wiesz, co się dzieje? Po weselu para szybko odjeżdża i wiesz, pa, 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 potomstwo. No. Ja już czekam, nie? Od będę liczyć, ile od wesela, ile miesięcy minęło. Mm. Potomstwo, moja droga, ślub, potomstwo od razu. Mhm, ja bym się od razu za dzieci brała, naprawdę. Nie ma co czekać. Zobaczysz, jak to będzie. Ja ci mówię, łatwo nie będzie. Łatwo, moja droga, nie będziesz miała.